W cyfrowej rewolucji uczestniczymy my wszyscy, również nasze dzieci, nawet te najmłodsze. I choć wydaje nam się być może, że narzędzia oparte na sztucznej inteligencji, internet rzeczy, czy chociażby osoby cyfrowe, to jest raczej świat dorosłych, ale nie. To jest już świat naszych dzieci. I przykładowo, być może my również kupujemy dzieciom zabawki smart, takie, z którymi dziecko może rozmawiać i dzieci rzeczywiście z takimi zabawkami rozmawiają, traktując je jak żywe osoby, powierzając im swoje sekrety, mówiąc o problemach, o rzeczach, które my jako dorośli niekoniecznie chcielibyśmy wypuścić gdzieś dalej. Podobnie dzieci traktują wirtualnych asystentów jako żywe osoby istniejące w ich świecie. Co jeszcze? Nasze dzieci w tym wieku, w wieku mniej więcej 6, 7, 9 lat zaczynają grać. Spotykają się też w tym świecie gier z różnymi osobami, ze swoimi idolami, gamerami, ale też z osobami wirtualnymi, z influencerami, celebrytami, którzy nie istnieją naprawdę. Natykają się tam też na różne standardy, bardzo często wyśrubowane i wyidealizowane. Jeżeli jest się osobą cyfrową, bardzo łatwo być osobą idealną. Co jeszcze? Pamiętajmy o tym, że świat cyfrowy przyjmowany jest przez dzieci często bezkrytycznie, a już dziś wiemy z badań, że dezinformacja tworzona przez sztuczną inteligencję jest dla nas bardziej wiarygodna niż dezinformacja tworzona przez ludzi. Więc jakie są nasze zadania jako rodziców? Przede wszystkim powinniśmy pomagać dzieciom rozwijać krytyczne myślenie, uczyć ich, że nie wszystko, co widzą w świecie online, jest prawdziwe. Uczyć ich też takich mechanizmów, które rządzą się tym cyfrowym światem, jak na przykład tego, że emocjonalnie nacechowane wiadomości rozchodzą się szybciej, więc wszystko, co wywoła w nas silne emocje, potencjalnie dotrze do większej ilości osób. Uczmy, aby dzieci niekoniecznie reagowały na takie informacje, aby nie przesyłały ich impulsywnie, właśnie dlatego, że jest to coś bardzo, bardzo emocjonującego. Co więcej, pamiętajmy o tym, aby chronić wizerunek dziecka, aby uczyć też już najmłodsze dzieci, że ich twarz, ich zdjęcie, ich głos to jest ich wizerunek, do którego mają prawo i który powinny chronić. Może wydaje nam się to trochę absurdalne, aby prosić swojego dwulatka, czy zgadza się, aby takie czy inne zdjęcie przesłać cioci, zamieścić na jakimś kanale, ale to jest właśnie ta dobra droga, bo już od najmłodszych lat pokazujemy, że to jest jego, jej prawo do tego, aby powiedzieć nie. I też my jako rodzice nie przesadzajmy z udostępnianiem zdjęć dzieci na kanałach, ponieważ one je kiedyś tam znajdą za ileś, ileś lat i może nie do końca będą chciały mieć taki cyfrowy ślad.
I przede wszystkim bądźmy przy naszych dzieciach, pomagajmy im rozumieć ten cyfrowy świat, pomagajmy im odnaleźć się w tym świecie i przede wszystkim pamiętajmy, aby one dostały taki przekaz od nas, że z każdą trudnością, z każdym problemem mogą przyjść do nas, a my pomożemy im najlepiej, jak potrafimy.